Witamy na kanale Promotheus Polska.
Frytkownica beztłuszczowa z okienkiem kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Odkurzacz mopujący pionowy H dwanaście Core kosztuje sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Krzesełko do karmienia Cohen kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Oczyszczacz powietrza N C A zero jeden, trzy tryby pracy, kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.